Jeśli tak jak my złaknieni jesteście dobrego futbolu, to dobrze trafiliście, bo dziś spodziewamy się nie lada widowiska. Wkrótce zaczynamy transmisję. Serdecznie witamy wszystkich Państwa przed telewizorami. A mecz skomentują dla Państwa Tomasz Smokowski wraz z Jackiem Laskowskim. Dziś obejrzymy spotkanie najbliższej sercu Ligi Świata. Po naszej mecz Ekstraklasy. To, co już, Jacku, wiemy na pewno, to to, że czeka nas spotkanie w rozmiarze XXL.
Mam przeczucie, że dzisiaj nie będziemy się nudzić, a jak dobrze pójdzie, zobaczymy też kilka bramek. W każdym razie tego nam właśnie życzę.
A taką jedenastką zagrają dziś gospodarze. Wyjdą na boisko w formacji 1-3-4-3.
To taktyka stworzona do atakowania skrzydłami, bo w fazie ofensywnej boczni pomocnicy wspomagają skrzydłowych, a ci przesuwają się do środka pola. W tym przypadku ważny jest jednak błyskawiczny pressing po stracie piłki, bo inaczej można nadziać się na kontrę, w której obrońcy zostaną pozostawieni samym sobie w obliczu liczniejszego przeciwnika.
Realizator pokazuje nam teraz skład Śląska Wrocław. Chyba będą grać ustawieniem 1-5-4-1, Jacku.
Na to się Tomek zanosi. Pytanie tylko, co to dokładnie oznacza? Czy defensywną grę z nastawieniem na kontry z użyciem bocznych obrońców, czy też elastyczne ustawienie, w którym zobaczymy raczej graczy wahadłowych? No ale o tym przekonamy się już niebawem.
Gwizdek i zaczęło się. Muszą teraz akcji. Uwaga, jest faul, proszę Państwa, będzie stały fragment gry w newralgicznym miejscu. Ojej, piłka źle siadła na nodze.
Do następnego rzutu wolnego podejdzie ktoś inny.
I już skupia uwagę rywala na sobie. Znakomity teraz odbiór. Odzyskują piłkę. Strata teraz. I teraz partnerzy z zespołu pokazują się do gry. Exposito. O, to książka. Exposito.
Wystarczyło grać, żeby próbowali się tym wszystkim niestety. To gotowy materiał szkoleniowy, jak zakłada sobie presji. Szybkie podejście pod przeciwną bramkę, panika w obronny gol.
No to mamy 1-0. Mocne czyste wejście. Wciąż prowadzi piłkę. Uwaga, wychodzi sam na sam. Wciąż może być ciekawie. Druga bramka tego zawodnika w dzisiejszym spotkaniu. Wyrasta na bohatera meczu. Teraz zawodnik dzieli się radością z kibicami.
Powtórka pokazuje, że od początku wiedział, jak sobie poradzić z tym obrońcą. Bramkarz mógł się tutaj zachować, piłka wpadła w długim słupku.
2-0. Gramy dalej. Odebrał tę piłkę jak na treningu. Bardzo dobrze teraz nie daj sobie zabrać piłki. Spójrzmy na bramkarza. I gol! Bramka kontaktowa! Wciąż mają nadzieję na korzystny wynik. No proszę Państwa, będzie jeszcze ciekawie. A zatem mamy wynik 2-1. Będzie strzał, uwaga! Bramkarz pewnie łatwo To sama końcówka, przed nami minuta doliczonego czasu. Poradził sobie z przeciwnikiem. Teraz uderzenie. Sędzia zastrasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na omówienie taktyki. Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami 45 minut emocji. No i po zagrożeniu, dobry odbiór. Jest za linią obrony, uwaga! I tego nie będzie. Świetnie obrońca. No i będziemy mieli świeże siły na boisku. Czy to zmieni obraz gry? To postanowili rozegrać stały fragment. Za chwilę ponownie wznowią z narożnika boiska.
Słyszymy, ile kibice oczekują po tym krążeniu. Nic dziwnego, piłkarze już dawno nie mieli lepszej okazji na wyrównanie.
To nie było skuteczne wybicie. I tak, proszę Państwa, gol! Mamy wyrównanie! Odrabiają dwubramkową stratę. Cóż za comeback, co za historia!
My oglądamy powtórkę, a trener wciąż biegnie się na swoich zawodników. Naprawdę kiepskie było to wybicie, za krótkie, zbyt niepewne i rywale w pełni to wykorzystali. Ta bramka obciąża obronę.
Po wyrównującym golu mamy 2-2. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Wciąż jest przy piłce, czy zaryzykuje indywidualny rajd? Traci teraz piłkę Śląsk. Przedogrywa, co teraz będzie? Bardzo niecelny strzał, choć wydawało się, że to powinien być gol.
Sytuacja sam na sam potrafi deprymować. Często takie akcje wieńczy taki nieudany strzał.
Znakomicie teraz w odbiorze i co? Co zrobi z piłką? Teraz okazja, są koledzy, można wyprowadzić kontrę. Obrońcy muszą szybciej odbudować ustawienie. Bramkarz broni, zagrożenie nie minęło, trzeba wybić. I bramkarz! Było groźnie!
Strzał był z tak bliska, że tutaj zdecydował czysty refleks. Doskonała reakcja.
Znakomicie teraz przejmuje piłkę.
Wychodzi na pozycję. Gratulacje za tę interwencję. Doskonałe umiejętności bramkarskie.
Spotkanie oko w oko z kimś pędzącym z piłką jest zawsze niebezpieczne, ale tym razem pewność i konsekwencja górą.
Ale mu teraz ta piłka odskoczyła. Zdrowo przelobował nie tylko bramkarza, ale i poprzeczkę.
Pewnie nie taki był zamiar, ale cóż, zdarza się. Na swoją obronę zawsze może powiedzieć, że nie dał bramkarzowi szans na sięgnięcie piłki. Statystyka posiadania i tablica wyników mówią o tym meczu w zasadzie wszystko. Wyrównany mecz połączony z odważną grą do przodu. Dla neutralnego fana ten mecz mógłby się zapewne zakończyć takim wynikiem, bo jest zdecydowanie sprawiedliwy, ale kibice obu drużyn będą jeszcze tu gardła zdzierać, zagrzewając swoich ulubieńców do walki o wygraną.
Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Jeszcze 5 minut meczu. Utrzymuje się remis. Dobre przerwanie akcji rywala. Sędzia przerywa grę po tym przewinieniu. Będzie kartka czy tylko upomnienie? O nie, co tu się stało? Strata. To może być ostatnia szansa na zwycięską bramkę. Jest pod... Ależ teraz będzie okazja! I dalej groźnie. A więc bramka! Kibice w siódmym niebie. Udało się objąć prowadzenie.
Mamy powtórkę sytuacji, która doprowadziła do bramki. Szkolny błąd, strata piłki i nieszczęście gotowe. Tak kończy się brak koncentracji w grze obrony.
Mecz dobiega końca i ekipa gospodarzy dopisuje sobie dzisiaj 3